Quick House Nieruchomości Paweł Druszcz to konecka firma zajmująca się obrotem nieruchomościami. Specjaliści zapewniają wsparcie przy sprzedaży, kupnie czy wynajmie. Wszystkie szczegóły znajdziecie na www.quickhousenieruchomości.pl. Telefon 722 012 002. Biuro mieści się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końsku. Tylko z kronikarskiego obowiązku odnotujmy 2-0 w pierwszym sparingu z Prochem Pionki. Nie wynik, a gra zapewne w tym meczu była ważna.
No na pewno jesteśmy w takim okresie, że ciężko pracujemy nad kwestiami motorycznymi i dzisiaj dla nas ten sparing to był taką odskocznią od tego, żeby pograć typowo tylko i wyłącznie z piłką. Dużo pracy na treningu, dużo zmian, jeśli chodzi o nasze treningi, więc myślę, że te efekty dopiero są przed nami. Mamy taką nadzieję, że z każdym następnym sparingiem będzie to wyglądało lepiej, jeśli chodzi o organizację. Dziś w pierwszej połowie założenia były takie, które miały na celu skonsolidowanie całego zespołu w grze defensywnej, ale też próby dobrego i solidnego grania, jeśli chodzi o przód. To drugie po części nam się nie udawało, więc dziś mieliśmy widocznie chyba ciężkie nogi po tych ostatnich treningach i trudno nam było się kierunkować bramkę przeciwnika. Więc wynik jako taki na pewno na minus, ale jeśli chodzi o materiał do analizy, to jest na pewno bardzo pozytywna rzecz, bo będziemy wiedzieli i mamy już świadomość tego, co musimy poprawiać, żeby ta nasza gra wyglądała solidnie.
Zostawmy ten mecz. Jak te przygotowania wyglądają? Kilka jednostek treningowych już za wami. Coś się zmieniło od jesieni?
No na pewno roszady w składzie, na pewno zmiany, jeśli chodzi o dwóch naszych nowych zawodników na dzień dzisiejszy, to jest Gruszczyński i Panfil. Próbujemy ich wkomponować w zespół, próbujemy sobie jakby przemodelować trochę nasze ustawienie i zagrać w tej następnej rundzie zupełnie inaczej w stosunku do tego, jak graliśmy w tej poprzedniej. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało, jeśli chodzi o dalsze treningi. Na pewno na dzień dzisiejszy jest duży, duży pressing i duża część tych treningów jest skierowana pod kątem motorycznym, więc jest dużo roboty, która jest ciężka. I to było też po części trochę widoczne, jeśli chodzi o poruszanie się przede wszystkim w pierwszej połowie naszych zawodników. No cóż, robota do wykonania nas nie ominie, więc tą robotę musimy zrealizować, a później będziemy się zastanawiać i pracować nad tym, żeby szlifować elementy, które nam pozwolą wykańczać sytuacje bramkowe i strzelać bramki.
Kogoś na umu było?
No na dzień dzisiejszy nie ma Damiana Grudnika, który gdzieś testuje się w Polsce i szuka sobie wyższego pułapu rozgrywkowego. Na dzień dzisiejszy jakichś wielkich ubytków, jeśli chodzi o skład, nie mamy. Planujemy zostać w podobnym ustawieniu jak teraz. Zobaczymy jeszcze jedna, dwie pozycje, która ewentualnie może być zrotowana, jeśli chodzi o zmianę, a tak myślę, że zostaniemy w takim składzie, jak byliśmy dotychczas.
To zapraszamy na te sparingi, bo one wszystkie tutaj będą, tak?
Wszystkie sparingi rozgrywamy na własnym obiekcie. Będziemy się starali ich rozegrać jeszcze 5, bo skrócił nam się okres przygotowawczy, jeśli chodzi o rozpoczęcie rundy rewanżowej, bo 2 marca już rozgrywamy pierwszy mecz, najprawdopodobniej pierwszy mecz z Koroną, który był meczem ostatniej kolejki, nierozegranym, więc myślę, że dla nas okres przygotowawczy się nieco skrócił, ale no trudno powiedzieć, jak będzie wyglądała aura i pogoda, jeśli chodzi o początek marca, więc nastawiamy się na to, że 2 marca zaczynamy rozgrywki.